W kolejnym odcinku mojej teorii magii liczb wszechświata przedstawiam ciąg dalszy rozdziału zatytułowanego Masy i rozmiary obiektów prawdziwego wszechświata. Czytając treść mojej teorii magii liczb wszechświata, można się dowiedzieć, jaką rolę we wszechświecie pełnią moje fundamentalne liczby wszechświata oraz można się dowiedzieć, czy istnieje ruch czegokolwiek oraz można poznać dokładne wyliczenie zależności masy i energii, czyli wyliczenie wzoru E równa się 3 drugie razy mc kwadrat. Moja teoria magii liczb wszechświata, czyli teoria wszystkiego, wyjaśnia, jaki jest podstawowy składnik wszechświata. Wyjaśniam też, czy dla wszechświata istnieje liczba zero oraz wyliczam na przykład stosunek prędkości światła widzialnego do prędkości maksymalnej światła, a także wyjaśniam, co to w ogóle jest prędkość. W treści tego mojego opracowania informuję zainteresowanych, jakie są fundamentalne liczby wszechświata. I jest to największe możliwe odkrycie naukowe nie tylko świata, ale także wszechświata. Odkryte przeze mnie trzy fundamentalne liczby wszechświata tworzą cały wszechświat. Wyjaśniam też, dlaczego naukowcy nie mają pojęcia o istnieniu fundamentalnych liczb wszechświata. Wyjaśniam też, dlaczego fotony są jedynymi prawdziwymi cząstkami elementarnymi w naszym wszechświecie. Oraz wyjaśniam, gdzie i kiedy i w jakiej postaci fotony tworzą całą masę naszego obserwowalnego wszechświata. Ten obserwowany przez ludzi tak zwany wszechświat, czyli ten nasz niby wszechświat, to tylko maleńki fragment naszego lokalnego wszechświata. W naszym lokalnym wszechświecie jest 400 tysięcy takich wszechświatów jak ten nasz tak zwany wszechświat. W mojej teorii liczb wszechświata przedstawiam w stopniu zadowalająco dokładnym, czym jest czarna dziura i gdzie jest Ziemia w naszym wszechświecie lokalnym. Wyjaśniam, jak wyliczyć temperaturę w każdym zakątku wszechświata i czy istnieje promieniowanie reliktowe oraz jaka jest prawdziwa przyczyna poczerwienienia światła od dalekich gwiazd. Stałe fizyczne nie istnieją. Wyjaśniam, jak zobaczyć jądra atomów występujących na Ziemi oraz jak poznać Stwórcę i właściciela wszechświata. Oraz wyjaśniam bardzo wiele innych zjawisk wszechświata. Każdy powinien przeczytać moją teorię wszystkiego, czyli teorię magii liczb wszechświata.
8,825 razy 10 do 52 kg to masa naszej czarnej dziury, czyli łącznie masa struktur elektronowych ze strukturami fotonowymi naszej czarnej dziury. Czyli tu wliczona jest oczywiście łącznie masa tzw. ciemnej energii, ciemnej materii i materii, bo te trzy rodzaje materii to ta sama materia drobinek. Masa naszej czarnej dziury równa się masa naszego wszechświata lokalnego podzielona przez PW do kwadratu. Fragment naszego wszechświata lokalnego obserwowany przez naukowców może mieć mniejszą masę, także z tego powodu, jeśli naukowcy widzą mniejszą ilość galaktyk niż HW galaktyk. Tak naprawdę to nie mogę znaleźć jednoznacznej informacji od naukowców, jak duży jest wszechświat współczesnych naukowców i jaka jest masa tego wszechświata współczesnych naukowców. Jednak ponieważ ludzie i także naukowcy mogą widzieć tylko gwiazdy w tych bardzo odległych miejscach naszego wszechświata lokalnego, dlatego faktyczna masa obiektów widzianych na pewno jest mniejsza, bo większą część masy naszej czarnej dziury stanowią niewidoczne struktury fotonowe, a ludzie widzą tylko struktury elektronowe wyrzucające fotony. 1,41 razy 10 do 52 kg to masa fragmentu lokalnego wszechświata, to znaczy jest to masa naszej czarnej dziury podzielona przez liczbę 6,26, jeśli naukowcy obserwują tylko 2,4693 razy 10 do 10 galaktyk. I tu wliczona jest oczywiście proporcjonalnie do liczby widzianych galaktyk łącznie masa tak zwanej ciemnej energii, ciemnej materii i materii, czyli jest to masa materii drobinek tworzących naszą czarną dziurę podzielona przez liczbę 6,26. Trudno jest mi dokładnie określić, na jakim etapie w cyklu przemiany jest nasz lokalny wszechświat, bo to można zrobić tylko przez bezpośrednią obserwację naszego wszechświata lokalnego. Ale jest też możliwe, że astronomowie widzą HW do kwadratu galaktyk, czyli 2,38953 razy 10 do 22 gwiazd. Można wyliczyć najbardziej prawdopodobny rozmiar naszego obserwowalnego fragmentu wszechświata lokalnego, ponieważ stan w okolicy maksymalnego rozkwitu obserwowalnego fragmentu wszechświata lokalnego jest to okres przemiany OFWL najdłużej trwający, bo na tym etapie procesy przemiany przebiegają najwolniej i materia tworząca galaktyki i gwiazdy OFWL pokonuje największe odległości. Sądzę, że przy pomocy bardziej dokładnych wyliczeń i obserwacji astronomicznych uda się dokładnie wyliczyć, w jakim momencie przemian jest obecnie nasz OFWL i ile galaktyk widzą naukowcy, oraz uda się ustalić, co nas czeka w niedalekiej lub dalszej przyszłości.
1,595 38 092 razy 10 do minus 75 kg to masa elementarnego kwantu naszego lokalnego wszechświata. 1,595 38 092 razy 10 do minus 75 kg to masa początkowa każdego fotonu w naszym lokalnym wszechświecie. 1,595 38 092 razy 10 do minus 75 kg to masa naszego grawitonu w naszym lokalnym wszechświecie. Rozmiary prawdziwego wszechświata, wszechświata lokalnego, naszego wszechświata lokalnego, wszechświata współczesnych naukowców, drobiny 0, drobiny minus 1, drobiny 1, drobiny 2. Prawdziwy wszechświat to tak samo jak przestrzeń jest jeden i jest nieograniczony w obu kierunkach rozmiarów i w obu kierunkach czasu. Wszechświat lokalny przyjmuje wymiary od nieskończenie małych do nieskończenie wielkich w zależności od poziomu prawdziwego wszechświata, na którym się znajduje, i na każdym poziomie PW jest nieskończenie wiele takich samych wszechświatów lokalnych, ale w różnych fazach przemiany. Nasz wszechświat lokalny jest na poziomie PW numer 0, bo ze względów praktycznych tak go nazwałem. Każdy WL na poziomie PW numer minus 1 i który współtworzy NWL, to taki WL nazywam naszą drobinką. NWL jest drobinką dla jednego z nieskończenie wielu WL poziomu PW numer plus 1. Wszechświaty lokalne WL, takie jak nasz wszechświat lokalny, wypełniają w sposób jednorodny cały nieskończony wszechświat. Rozmiar WL na poziomie PW o 1 wyższym od jakiegoś danego poziomu PW jest W do kwadratu razy większy od rozmiaru WL na danym poziomie PW. Rozmiar WL na poziomie PW o jeden poziom niższym od jakiegoś danego poziomu PW jest W do kwadratu razy mniejszy od rozmiaru WL na danym poziomie PW. Wszechświat współczesnych naukowców WWN nie ma praktycznie nic wspólnego z prawdziwym wszechświatem PW, ponieważ może to być tylko i to jest tylko około 3 milionowa część tylko naszego lokalnego wszechświata pod względem średnicy, a w stosunku do całego wszechświata ten fragmencik przedstawiany przez naukowców jako wszechświat ma wymiary nieskończenie małe. Rozmiar naszego lokalnego wszechświata, czyli rozmiar dro 0, czyli rozmiar drobiny D0 wynosi LD równa się W razy LE równa się 1,385 386 razy 10 do 33 metra. Promień naszego lokalnego wszechświata, czyli promień dro 0, czyli promień D wynosi R NWL równa się 2 razy LD podzielone przez 2pi równa się W razy LE podzielone przez pi równa się 4,409 82 11 razy 10 do 32 metra. To równa się 4,66 118 razy 10 do potęgi 16 lat świetlnych. Tutaj liczba W to moja najważniejsza liczba wszechświata. LE to długość fali fotonu o masie równej masie elektronu. Promień, względem którego także oscyluje materia NOFWL, czyli naszych obserwowalnych galaktyk, czyli materia tworząca NGOFWL, równa się pierwiastek czwartego stopnia z liczby W. I to równa się HW. I to równa się 154 miliardy 581 milionów 5839 galaktyk. Ten promień teoretycznie obserwowalnego fragmentu naszego lokalnego wszechświata ma wartość RWWN równa się RNWL podzielone przez PW do kwadratu równa się 1,31043 razy 10 do 26 metra równa się 13,851 miliardów lat świetlnych. Cały czas w trakcie czytania treści tego opracowania trzeba zauważać fakt, że nie jestem pewien, czy naukowcy obserwują wszystkie N galaktyk obserwowalnego fragmentu wszechświata lokalnego, ale skrót GOFWL oznacza, że w danym miejscu opracowania zakładam wariant obserwacji wszystkich HW galaktyk zawartych w naszym obserwowalnym fragmencie wszechświata lokalnego, jeśli nie ma jakiegoś uszczegółowienia rozmiarów opisywanego obiektu. Granice promienia obszaru zajmowanego przez nasze obserwowalne galaktyki, czyli obszaru odrębnego obiektu struktury naszego wszechświata lokalnego, w którym znajduje się NGOFWL równa się pierwiastek czwartego stopnia z W galaktyk, wynosi RNWL podzielone przez PW do kwadratu, a to równa się RWWN i to jest mniejsze od R naszych obserwowalnych galaktyk i to równa się R teoretycznie obserwowalny fragment wszechświata lokalnego i to jest mniejsze od R2NWL, ale ponieważ są oscylacje większej struktury NWL, czyli struktury 2NWL zawierającej 627 takich obiektów jak NOFWL i które tworzą większy obiekt, czyli większą czarną dziurę o średnim promieniu swojej oscylacji R2NWL, dlatego maksymalny promień obszaru zajmowanego przez nasze obserwowalne galaktyki jest ograniczony. Gdy promień obszaru zawierającego materię elektronową naszej czarnej dziury osiąga wartość RWWN podzielone przez 4, to materia galaktyk wewnątrz powierzchni o takim promieniu jest zmielona do postaci drobinek przemieszczających się z prędkością maksymalną pierwiastek z 2 razy c od wlotu NOG do rdzenia czarnej dziury do wylotu NOG z rdzenia czarnej dziury, czyli gdy zmielona materia gwiazd i galaktyk jest wewnątrz rdzenia czarnej dziury o promieniu RWWN podzielone przez 4. Dalsze rozważania na ten temat umieściłem w rozdziale o czarnych dziurach. Drugi w kolejności od największego rozmiar czarnej dziury w naszym wszechświecie lokalnym wynosi R2NWL równa się 2,4039039 razy 10 do 29 metra. Maksymalne granice promienia obszaru zajmowanego przez 627 obiektów takich jak NOG z ich strukturami fotonowymi i tworzących odrębny obiekt struktury naszego wszechświata lokalnego, który nazwałem obiektem 2NWL, są ograniczane przez oscylacje jeszcze większego obiektu naszego wszechświata lokalnego.